Halo, halo, witam serdecznie, jestem oczywiście WeBbster, a to jest kolejny odcinek z Don't Starve Shipwracked. Lecimy sobie z kolejnym odcineczkiem. Po ostatnich problemach na końcu, jakie powstały, dowiedziałem się między innymi, że mogę sobie użyć przecież mięska, żeby sobie zakumplować z tą świnką, wysłać tą świnkę na przykład pszczółki. No, taki szybki przykład, żeśmy powalczyli. No i dzięki temu, jak ona zginie, to możemy sobie tą dupcie jej zdobyć. W międzyczasie oczywiście musimy sobie wziąć i... Gdzie nam zniknęła ta jedna pszczoła? A, ona sobie zginęła. No trudno, dobra, trudno. Ale mamy dużo silka, więc nie przejmujemy się tym. Skrzynkę jeszcze mogę w międzyczasie zbudować sobie, żeby już mieć skrzynki obok siebie, żeby już móc coś tutaj magazynierować. I w taki sposób zaczynamy. Wiem, że już zaczyna wiać, wiem, że zaczyna oczywiście padać, więc wszystko już trzeba mieć teraz na bieżąco w miarę przy sobie. To znaczy w miarę przy sobie, to znaczy, że być jakby jak najbardziej... Okej, tam jest motyl. To motylów też muszę dużo zbierać, bo z nich oczywiście można zrobić kwiatyczka, no ale nic się nie zmieniło na szczęście w Don't Starve'ie. No raczej do góry kwiatki tutaj będę chciał sadzić, bo nie będą nam one przeszkadzały, a myślę, że pszczółki z chęcią się zainteresują. Mam nadzieję, że oczywiście jak najwięcej wyprodukują już nam do tego pewnego momentu kolejny motylek, więc od razu się za niego zabieram, ponieważ jest mi mega, mega potrzebna duża ilość kwiatów, a im większa ilość kwiatów, tym oczywiście więcej nasze pszczółki będą w stanie wyprodukować, a jeszcze mamy z 5 dni na pewno. Oczywiście wszyscy w komentarzach mnie poprawią, bo pod koniec tego materiału już zostanie 3 dni, czy tam 2 dni. Stąd niestety trzeba dbać trochę o zdrowie, trochę o jedzenie, o ile o jedzenie się nie martwię, bo mamy coś przy sobie, tak. Jednak już o... Stąd zabijaliśmy ostatnio świnkę, więc potrzebujemy stamtąd, z dołu wziąć. Zobaczcie, czy możemy się z nią zakumplować tym monster meatem. Mam nadzieję, że tak, bo nic innego nie wymyślę, jeżeli chodzi o... Nie atak. Give. Chodź, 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 świnko. Super. Teraz dzięki tobie mogę sobie walczyć z tymi pszczółkami, które są tutaj. A, i on po prostu... No to pokczam. Dobra, no z nim, no w sensie... Jako tako to nie mają, w sensie, no mają spore szanse, że wygrają. W międzyczasie jeszcze muszę sobie rozwalić, już mi się włócznia zgubiła. Hop. Rozwalamy sobie to, żeby oczywiście mieć nie miód, a honeycomba. Zawsze się przyda.
Mniej więcej biegajmy gdzieś niedaleko niego. Cztery jeszcze pszczółki bym chciał gdzieś zebrać. Jest, i leci pszczółka nasza, już jesteś. Hop. Jeszcze dwie. Nam są potrzebne, żeby kolejne ule stworzyć. Mięso niestety wypadło. Niestety mięso, a potrzebuję do umbrelli. Kurczę. Ale dobra, mięso mam, żeby szynkę w miodzie stworzyć. To też jest plus, bo odnowimy sobie życie szynką w miodzie. Czy tam mięsem w miodzie, jak to się to nazywa ta potrawa? Troszkę ciężko się robi w tym momencie, tym bardziej, że jak zacznie padać, musimy sobie zestaw naprawczy zrobić do oczywiście naszej łódeczki. Znaczy mam tą drugą rezerwową, którą też sam mogę płynąć gdzieś dookoła. No proszę was, gdzieś tutaj, no nie ma nic, szkoda. A potrzebujemy jeszcze jednej pszczółki, żeby sobie stworzyć jeszcze jeden ul. I to będzie jak na teraz finito, 4 ule wystarczą. No proszę, gdzieś tutaj pszczoła. W ogóle czemu nie w dżungli się pojawiają te ule, tylko gdzieś tak właśnie. Może tu się pojawiła? Pszczoła jakaś? No zbierz tego patyka. O. Dobra. I jeszcze w międzyczasie będę... O, chodź, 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 no chodź. Fantastycznie. Czyli możemy sobie oczywiście już dwa drewna zagospodarować. I jedno. Dobra, gonią nas. Zbierzmy to, bo już przestaną nas gonić. Oczywiście. Kolejny dzień prawie że mija, a ja już kolejny ul zrobiłem, więc to jest super rzecz. Jeszcze bym chciał zebrać jednego motyla. Jakby się udało. Motyl, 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 motyl. Jest gdzieś motyl? Nie ma niestety. Jest, widzę. Chodź, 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 chodź. Dobra. Jest kolejny motyl, więc będzie kolejny król. Tu jest dużo kwiatków, one mają, więc już się pojawia pierwszy miodzik. Jak super, jak świetnie. No i tutaj, żeby tak zacząć sobie już... Ja mam jeden czy dwa? Dwa jagody, więc mogę już postawić tak, żeby już zacząć budować sobie taką pasiekę jakby. To buduję tutaj. Ja zawsze takie po 9 robiłem, no i w tym stylu, więc zawsze lubiłem. Kurczę, tutaj się pszczoły pamiętają koło mojej bazy. Jeżeli kwiatki się wyzbiera. Dobra, szynka w miodzie za chwilę może wlecieć, tylko nie mamy jeszcze no po prostu tego czegoś, więc potrzebuję sobie znaleźć, jak się robi zestaw naprawczy. Dobra, dowiedziałem się, potrzebujemy dwa te toś tosie.
Mamy jeden, jak po złości. I potrzebujemy trochę drzewa, więc musimy ściąć jedno drzewo, żeby mieć drewno. O, kolejne monety tutaj się pamiętają. Wszystko raczej w skrzynkach będziemy musieli mieć, więc porę tą, co będzie wiało, raczej potrzebuję piorunochron. To już wiem. Potrzebuję oczywiście maszynę tej nauki. To też już, kurczę, wiem. Już mi wywiało włócznie. Kurczę, nie chcę stąd zaczynać, ale już trudno. Dobra. Szybko zbieramy drzewo i muszę iść zaatakować pszczoły i jedną wyciągnąć, żeby mieć z niej to tamto. I wtedy oczywiście zestaw naprawczy sobie zrobię, bo jeszcze tylko dwie liny do tego potrzebuję, więc już automatycznie mogę gdzieś w trakcie sobie, a to w bazie sobie już skraftuję. Ok, to jest ładnie. O, dało się, dało się. Udało się. Czy mogę rozpalić? A, użyję szyszek. Mam nadzieję, że oczywiście zestaw naprawczy, tak, możemy na tamtym poziomie zrobić. Dwie deski. Nie mamy za wiele jedzenia, to tak woli banany. Super. No to woli to. Za chwilę się do bazy wrócę, tej mojej pierwotnej, ale no pierw jednak chciałem zrobić coś, co chciałem zrobić. Wiadomo. Pierwsze rzeczy pierwsze. Okej, skóra węża też się może kiedyś przydać. Tak na wszelki wypadek lepiej ją wziąć. I zestaw naprawczy tym razem. Mam nadzieję, że on się nie zużyje po jednym użyciu. Aha, on ma 3 użycia. No to jest tani i drogi z jednej strony, a z drugiej też taki mówię. Oj, zabrana małpa. Dosłownie małpa. Więc one już latają, już mi się to podoba. Zawsze uwielbiam, jak pszczoły latają i coś robią, bo tak wygląda mega pracowicie. W sensie, mówię do Starve'a, jak już coś tak, w sensie jak latają, to jakoś tak mnie już to uspokaja mentalnie, jak widzę ule, moje ule i pszczoły, jakoś tak jestem, czuję, że jestem lepiej przygotowany na kolejną porę roku. Choć nie wiem, jak się nazywa, wiem, że mild to jest raczej pora spokojna, a następne będą raczej już nie za bardzo spokojne. Repair. Już jest, no dobra. 149 już lepiej wygląda, ponaprawiamy sobie więcej. Wlatujemy do bazy młoteczek i wszystko. I bierzemy się za jak największą ilość pracy dzisiaj, bo trzeba to wszystko dopiąć, ponieważ no, wygląda to jak wygląda dosyć tragicznie w skutkach. A ja bym już to chciał zdomknąć.
Dobra, tutaj wysiadam, bo <laughs> podoba mi się to. Nie wiem, jak się robi, nie pamiętam już, jak się robi. Nie wykopuj, to chciałem zabrać. No właśnie, nie wiem, jak się robi. Niestety. Tamtą maszynę do lodów. A tak to byśmy mieli spoko. W sensie byłoby spoko, bo mielibyśmy ją pod ręką potencjalnie. Tu kokosy mogę w takim razie zebrać, bo tutaj były jakieś kokosy. A okej, oczywiście w międzyczasie te dwie igły mi się już przydadzą, czy tam żądła. 4 są. Ewentualnie już kolejny napraw. Okej, czyli potencjalnie naprawianie łódki mamy zapewnione na minimum. Myślę, że tak z 30 dni spokojnie możemy jeszcze naprawiać łódkę. Leciałem tutaj, żeby to zrobić. I tak to, to, to i to wystarczy. Tak jest, szynka w miodzie daje 30 życia. Może nie dużo, jednak dużo, 75. Czy tu możemy to zabrać? To możemy zabrać. To chyba możemy zabrać. Kamienie też się przydadzą. Co to jest? Spear Gun Damage 10, uses left 8. Okej. To możemy zabrać. No w sumie nie. Młotek, nie młotek, tylko to. 3 kamienia, nie 2, więc spróbujemy skałę znaleźć. Będzie gdzieś w tamtym momencie jest skała. No, nasz kilof też już tego nie wytrzyma. To tak już profilaktycznie zróbmy. Nowy, skoro już ten się zużyja. No właśnie. Bardzo ładnie. Trzeba zbierać dużo wszystkich rzeczy, ponieważ, no właśnie, nie wiemy, jaka następna pora nas czeka. Możemy w takim razie już stworzyć sobie to. No, ognisko i tą maszynę nauki, w sensie tą mogę to zostawić. Tą raczej już ze sobą wolę zabrać. Średnio mam miejsce. Musimy coś odłożyć. Tą skórę węża niepotrzebna jest jak na razie nam. I kamienia też sobie zbierzemy na tamtej wyspie. To bym chciał wziąć, więc coś nam jest mało potrzebne. Ta nitra, no tak średnio jest potrzebna w tym momencie. Skrzynka w miodzie jest możliwa do zabrania, to ją zabieramy. Za chwilę jej oczywiście użyjemy. Coś jeszcze mogę walić? Raczej nie. Dopiąć sobie ten temat, jeżeli chodzi oczywiście o... Dobra, no musimy tego. Garniak sobie już tam zrobimy, patyki mamy, więc już super. Dobra, zjedz to. Tak dla zdrowotności.
Kamienie sobie pozbieramy. Dobra, wszystko już potencjalnie zaplanowane jest na dobrym poziomie. Czy możemy coś zrobić? Zrobimy drugie to. Jeden ciosany kamień. Zbudujemy w takim razie to. Kamienia sobie zbierzemy w takim razie trochę więcej. I krzemień automatycznie dopasuje, a reszta już wszystko pójdzie ładnie i pięknie. Tak jest. Już jest ciemno. Już kolejny dzionek mija. Człowiek jak tak nie pilnuje tego, to to szybko leci. Dobra. Tam są 3 kamienie, to spokojnie już powinniśmy zebrać. I bezproblemowo już powinniśmy móc być w stanie cokolwiek zrobić. Więc ja sobie to zrobię, tylko tą nitrę muszę wywalić i jesteśmy w bazie. Nie zbieram za dużo kamienia, bo w tym momencie nie potrzebuję. Dobra, zacznijmy w takim razie od maszyny nauki. Więc tak, raz i dwa. Lewo kamień możesz wywalić. Już mamy wszystko, nie, jeszcze potrzebujemy jedną i drugą deskę. Jeszcze brakuje nam trochę drewna. Zbieramy, potrzebujemy posadzić coś dookoła siebie. Blisko przy bazie, ale niekoniecznie w centrum. Kostkarkę oczywiście i wszystko i tym podobne rzeczy będę potrzebować, ale nie w tym momencie. A, jeszcze kolejna rzecz, jaką moglibyśmy zrobić, to jest oczywiście... Dobra, kokos przy sobie, bo kokos za chwilę posadzimy. Kolejna rzecz to jest garniołek. Garniołek tworzy się w jedzeniu. On jest tutaj. I potrzebujemy 3 ciosane kamienie. Jak po złości. 3 ciosane kamienie. Starczy nam z tego, więc na spokojnie, super, fantastycznie. Raz, dwa, trzy. I mamy w tym momencie garniołek, który tym razem postawię prosto pod ogniskiem. Gdyby nie ta trzcina, która tutaj leży. Nie, bambus, przepraszam, bambus. To jest bambus. No teraz to co przeszkadza ten kwiatek? Prawda? Tutaj, tak jest. Tutaj chcę to postawić. Super, fantastycznie. Kulki mięsne potencjalnie, co z... albo... Czego? Okej, to nam odnowi trochę życia, więc też spoko. Zjedzmy to. Co jeszcze dzisiaj chciałem zrobić? Zapolować na pewno. No chciałem znaleźć kości, więc możemy sobie trochę popływać potencjalnie. Nie wiem, gdzie jeszcze nie byłem, więc w sumie moglibyśmy popłynąć w lewo do góry, bo tam jeszcze mało wiemy. Więc w sumie moglibyśmy to zrobić, tylko potrzebuję trochę... Aha, bambusy sobie posadzę. Ja tylko pierw zetnę tutaj drzewo. Siekiera. Pod ręką jakby byłoby miło. O, zabity.
Trochę życia. Trochę drzewa potrzebuję tak mieć przy sobie. Tak get now. Ale czy ja muszę mieć takie szczęście? Czy ja mam, nie wiem, limit szczęścia już wykorzystany, czy jak? Nie bijcie się, zostaw pszczoły. No, odwieczne walki tutaj. No przynajmniej dobra, sami się wytępią. Dobra, tamto się już pewnie ugotowało, już jest połowa dnia, możemy lecieć. A przynajmniej mnie nie będą atakować te pszczoły na szczęście. Więc tak. Mechaniczny potrzebuję znaleźć w międzyczasie, to jest oczywiście jedna rzecz. Druga rzecz, no to oczywiście... Nie wiem, czy to jest jakaś laska przyspieszająca w tym trybie, ale mam nadzieję, że jest. Na pewno chcemy zapolować na tych mechanicznych. Na pewno chcemy zrobić sobie, znaleźć kości, bo po to mamy młot przy sobie, żeby oczywiście zrobić sobie taki kubraczek, który nam absorbowałby 70% przemoczenia. No i oczywiście mamy również, miałbym chętkę na to, żeby... Nie pamiętam już, co chciałem powiedzieć. A, już pamiętam. No, żeby jak najlepiej się uzbroić na tę kolejną porę roku, to sobie przeczytam, żebyśmy się mogli w 2 dni, czyli 18, 19, ewentualnie 20 dzień uzbroić na nią jak po prostu najlepiej tylko potrafimy. I jak na razie lecimy na przygodę, fale nam sprzyjają, więc jesteśmy na fali, można powiedzieć sobie jasno. Trochę mnie to cieszy, że jesteśmy na fali, ale z drugiej strony problem taki malutki, że no nie wiem, czego się tu w ogóle spodziewać. Pieski jak przyjdą te gończe, to oczywiście nie ma z nimi problemu, bo mamy życie w tym momencie. Włócznie też jakąś sensowną mamy 82%. Tutaj chyba nic na razie nie ma. Ale może się pojawi coś na naszym horyzoncie. Mam nadzieję, że się pojawi w ogóle na horyzoncie, bo piękno by było. Znalazłem jakąś coś, szybko to zebrałem i uciekłem. Ja sobie przyznam, co to jest to voodoo. Czym są te kokonande? Czym są te bomby? Summer, no okej. Rest mi nie pomoże. Okej, tu jest jakaś płytka woda. I co nam daje ten Dumbrella, co nam daje? To już są kolejne ciekawostki, które ze świata i okolic możemy się dowiedzieć. Jest tu jakiś ląd. Jest ląd, jest szkielecik.
To mi się podoba, że jest szkielecik, bo możemy sobie zrobić o tak i mamy teraz możliwość, żeby... Masz lepszą maczetę niż ja? Masz lepszą. To się zostawię tam. No dobrze, fantastycznie. Kolejna jakaś wysepka. Kolejne możliwości. Dobra, już sobie wykończę tą łopatę, którą mam przy sobie. Są jakieś te ciekawe właśnie te. Biją taki, nie wiem, przypomina mi to brzozę, ale to na pewno nie jest brzoza. Nic nie ma, nic nie ma na szczęście. Łopatą sobie wykończę już. No i super, i mamy w takim razie wszystko. Jak na teraz 10 drzewa przy sobie. Taki drugi biom jak ja mam chyba, tylko to coś jeszcze ciekawego się wydarza. Dying Rock. Tu można do trybu przygodowego przejść. O, patrzcie państwo. Ale już mamy przynajmniej na... Ej. I. Wiesz, co mi uświadomiłeś? Ty szkielecik. O, widzisz? Daj się na coś. Gdzie mamy te? Dobra, no z tego miejsca możemy sobie zakończyć. Troszkę zaczęliśmy zwiedzać, to mi się podoba. W sensie odkryliśmy jakąś nową wyspę. Teraz w drugą stronę się przepłyniemy tak. Zdążymy oczywiście wrócić. I ja już sobie poczytam na temat następnej pory roku i sobie po prostu coś z nią zrobimy. W sensie przygotujemy się na nią, ale to już w następnym odcinku. Tutaj była ta skrzyneczka. Ciekawi mnie, co tu się pojawia. To jest jakiś taki biały ten. Nie wiem, nie wiem. Po prostu dziękuję serdecznie za oglądanie i słyszymy, widzimy się w następnych odcinkach. Oczywiście w międzyczasie F1, w międzyczasie było Grand Prix Arabii Saudyjskiej, gdzie tam Alonso i w ogóle fantastycznie, cieszę się bardzo, ale no właśnie. Miłego tygodnia, czy tam kiedy to oglądacie, miłego dzionku, wieczorka i do usłyszenia, do zobaczenia w następnych. Cześć, cześć, hej, hej.